Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy. W zatłoczonym centrum miasta, pośród zgiełku luksusu i bezosobowego tempa życia, znajdowała się niepozorna kawiarnia, miejsce, gdzie milionerzy raczej nie zaglądali, a jeśli już, to tylko przez przypadek. Tego dnia jednak Jonathan Wysocki, właściciel ogromnego imperium technologicznego, samotny ojciec i człowiek, którego uważano za mózg ery cyfrowej, przypadkiem skręcił nie w tę ulicę. Prowadził swojego sześcioletniego syna, Noaha, który od urodzenia poruszał się na wózku inwalidzkim i nie wypowiedział jeszcze ani jednego słowa. Jonathan, zawsze pochłonięty pracą, nie był przyzwyczajony do spontanicznych momentów z synem, ten spacer był wyjątkiem. Zatrzymali się w kawiarni tylko dlatego, że Noah wskazał na wystawę pełną cynamonowych rogalików i co zdumiało Jonathana, po raz pierwszy w życiu pokiwał lekko głową, jakby coś naprawdę chciał. Jonathan wszedł, nieco zniecierpliwiony, zostawiając syna przy drzwiach. W środku pachniało świeżym pieczywem i zmieloną kawą. W tle leciała spokojna muzyka jazzowa, a klienci siedzieli zatopieni w rozmowach lub książkach. Przy jednym z okien uwijała się młoda kelnerka, niska, w zniszczonym fartuchu, z włosami spiętymi w niechlujny kok. Miała delikatne rysy twarzy, ale coś w jej spojrzeniu przykuwało uwagę, jakby nosiła w sobie cały ciężar świata, a mimo to nie pozwalała, by opadł na kogokolwiek innego. Zauważyła chłopca przy drzwiach i natychmiast do niego podeszła. Uklękła na wysokości jego wzroku i zapytała łagodnie, czy może pomóc. Noah, nie wydając ani słowa, uniósł dłoń i dotknął jej ramienia. Ku zdziwieniu Jonathana, który dopiero wchodził, jego syn pozwolił się jej podnieść z wózka i przytulił ją. Świat jakby zamarł. Jonathan stał nieruchomo, patrząc na scenę, która wyglądała jak z filmu. Jego syn, którego nie dotykał nikt poza opiekunami medycznymi, teraz tulił się do obcej kobiety, jakby znał ją całe życie. Kelnerka, nieco zaskoczona, ale ani trochę zniechęcona, uniosła chłopca lekko i posadziła na jednym z foteli. Ma pan cudownego syna, powiedziała z uśmiechem do Jonathana, a ten, nie potrafiąc znaleźć słów, skinął tylko głową. Zamówił kawę. Usiadł, ale jego uwaga była całkowicie skupiona na niej. Obserwował, jak rozmawia z klientami, jak zerka co chwilę na Noaha, jak podchodzi, przynosi mu ciasteczko w kształcie misia, jak bez słów rozumie jego potrzeby. Jonathan, który przez lata wierzył, że uczucia są przeszkodą w biznesie, pierwszy raz poczuł, że czegoś mu brakuje. Że czegoś nie rozumie. Że może przez te wszystkie lata unikał własnego syna, bo nie wiedział, jak się z nim porozumieć. Kelnerka miała na imię Lena. Widział to na jej przypince. Później dowiedział się, że pracuje tam od roku, że mieszka niedaleko, że codziennie zostaje po godzinach, by wyczyścić każdy zakamarek. Ale tego dnia był po prostu zafascynowany. Zobaczył, jak wraca do chłopca i zaczyna opowiadać mu historię o żółwiach, które potrafią tańczyć. Noah się uśmiechnął.
Jonathan zadrżał. Jego własny syn się uśmiechnął. Po raz pierwszy od 3 lat. Nie zapytał o numer. Nie zostawił napiwku. Po prostu wyszedł z kawiarni z synem na rękach nie dlatego, że był lżejszy, ale dlatego, że czuł się inny. Lżejszy wewnętrznie. Ale jeszcze tego samego wieczoru siedział w swoim biurze na 48. piętrze, wpatrzony w ekran monitoringu, bo, oczywiście, kawiarnia należała do niego. Nie wiedziała o tym. On zaś nie wiedział, dlaczego nie może przestać o niej myśleć. I dlaczego jego syn nie chciał już wrócić do domu, tylko szeptał jedno słowo niewyraźnie, ale z uporem, L-E, na. Jonathan nie spał całą noc. Pierwszy raz od lat, nie przez napięcia w zarządzie czy zmienne kursy giełdowe, ale przez jedno spojrzenie kelnerki i jeden uśmiech syna. Rano postanowił coś zrobić. Jeszcze nie wiedział co, ale był pewien jednego, chciał ją zobaczyć znowu. Jonathan nie potrafił przestać myśleć o tej dziewczynie. Lena. Imię tak proste, jak gesty, które wykonywała przy jego synu, a jednocześnie tak niepokojąco znaczące. Była inna. Nie jak jego współpracowniczki, nie jak nianie z najlepszych agencji opiekuńczych, które zatrudniał, nie jak kobiety, które do tej pory poznawał pewne siebie, silne, ale jednocześnie chłodne. Lena miała coś, co trudno było mu nazwać. Może dlatego, że sam tego nigdy nie miał. Następnego dnia kazał swojemu asystentowi znaleźć o niej informacje. Nic poważnego standardowe rozeznanie. Ale ku jego zaskoczeniu, Lena nie miała konta na LinkedIn, nie pojawiała się na Facebooku, nie miała nawet Instagrama. W dzisiejszym świecie to było podejrzane. Albo bardzo celowe. Znaleźli tylko jedno zdjęcie, sprzed kilku lat, z lokalnego festiwalu dobroczynnego. Stała z dzieckiem na rękach, a obok niej starsza kobieta, najpewniej matka. Obie się śmiały. Ale nie to przykuło uwagę Jonathana. Z boku kadru stał mężczyzna rozmyty, ale znany. Bardzo znany. Jonathan powiększył zdjęcie i zbladł. Mężczyzna był jednym z dawnych członków zarządu jego konkurencyjnej firmy Global Visions, korporacji, z którą od lat toczył cichy, lecz brutalny konflikt na rynku. Osoba, która zniknęła nagle z życia publicznego po rzekomym wypadku i kilku medialnych aferach. Jonathan nie wierzył w przypadki. I nie ufał ludziom. Wiedział, że jeśli Lena była z nim powiązana, musiał wiedzieć dlaczego. Po cichu wysłał prywatnego detektywa do miasteczka, z którego Lena pochodziła, małej, zapomnianej przez świat miejscowości o nazwie Rydzówko. To, co odkrył, było jak wyjęte z taniego filmu. Lena była córką geniusza komputerowego, który został oskarżony o kradzież patentu od nikogo innego, jak właśnie od firmy Jonathana. Sprawa została zamieciona pod dywan, oskarżony zniknął, a jego rodzina rozpadła się. Matka Leny zmarła rok później, a ona sama rzuciła studia i zaczęła tułać się po niskopłatnych pracach. Zero odszkodowania.
Zero sprawiedliwości. Jonathan poczuł się nieswojo. Nie dlatego, że historia była smutna, do takich był przyzwyczajony. Ale dlatego, że to jego własna firma mogła być bezpośrednio zamieszana w tragedię tej dziewczyny. W historii, której nawet nie znał, bo wtedy zajmował się innym działem. Teraz jednak czuł, że to nie przypadek. Że los postawił przed nim osobę, której życie pośrednio zniszczył, a która właśnie uzdrowiła jego syna. Postanowił odwiedzić kawiarnię jeszcze raz, tym razem sam. Lena była na zmianie. Uśmiechnęła się do niego, jakby nie pamiętała, kim jest. Jakby był zwykłym klientem. Ale to właśnie to było najbardziej uderzające, ona naprawdę traktowała go jak człowieka, nie jak CEO z listy Forbes. Rozmawiali chwilę. Lena była ostrożna, ale nie zamknięta. Opowiadała o książkach, które czyta. O dzieciach, które kiedyś uczyła jako wolontariuszka. O tym, jak lubi ciszę, bo cisza nie ocenia. Jonathan czuł, że zaczyna się w nim coś łamać. Maski, które zakładał przez lata, maski lidera, wizjonera, perfekcjonisty, zaczynały pękać. Czuł się przy niej prawdziwy. Ale to uczucie przerażało go bardziej niż jakiekolwiek negocjacje z inwestorami. Bo Lena, w swojej prostocie, była dla niego lustrem. Lustrem, które pokazywało mu, kim mógł być, gdyby nie wybrał drogi władzy, a drogi serca. Wrócił do domu i przyjrzał się swojemu synowi. Noa był inny. Od wizyty w kawiarni bardziej się uśmiechał. Reagował na dźwięki. A dziś przyłożył dłoń do jego policzka i powiedział szeptem, ledwie słyszalnie: tata. Jonathan zamarł. W jednej sekundzie poczuł całą falę emocji, radość, winę, wzruszenie, strach. Ale też ogromną wdzięczność. I w tym samym momencie zrozumiał, musi zbliżyć się do Leni. Nie jako milioner. Nie jako mężczyzna z władzą. Ale jako ojciec, który chce dać swojemu dziecku coś więcej niż pieniądze. Postanowił się do niej zbliżyć. Zaczął odwiedzać kawiarnię częściej. Przynosił książki, o których mówiła. Czasem przychodził z Noa. Ale nigdy nie mówił o sobie. Chciał, by Lena poznała Jonathana człowieka, nie Jonathana miliardera. Nie wiedział jednak, że ktoś inny już zaczął interesować się tą relacją. Jego narzeczona, Lara, kobieta z równie lodowym spojrzeniem jak jego zarząd, zauważyła jego dziwne zachowanie. I w jej oczach pojawiło się coś, czego Jonathan nie widział od dawna – zazdrość. Ale nie z miłości, tylko ze strachu przed utratą kontroli. Lara zleciła swoje własne śledztwo. I gdy dowiedziała się, kim jest Lena i co łączyło jej ojca z firmą Jonathana, podjęła decyzję. Nie pozwoli, by kawiarniana dziewczyna z przeszłością zniszczyła ich plany. Nawet jeśli oznaczałoby to wojnę. Lena długo nie zdawała sobie sprawy z tego, kim naprawdę jest Jonathan.
Dla niej był po prostu tym ojcem od cynamonowych bułek, człowiekiem, który przyprowadzał syna do jej kawiarni coraz częściej. Początkowo wydawał się zbyt sztywny, zbyt cichy, jakby nosił na barkach ciężar całego świata. Ale coś w jego oczach się zmieniało. Z dnia na dzień stawał się mniej niedostępny, bardziej obecny. Śmiał się, nawet jeśli nieporadnie. Noa również się zmieniał. Śmiał się, mruczał pod nosem, dotykał przedmiotów, których wcześniej unikał. Jakby obecność Leni była dla niego kluczem do świata. Dla Jonathana ten uśmiech syna stał się wszystkim. Ich relacja zaczęła się niepozornie. Krótkie rozmowy przy kawie. Wspólne obserwowanie, jak Noa bawi się na podłodze w kąciku dla dzieci. Gdy raz padał deszcz, Lena podała Jonathanowi parasol. Kiedy zapomniał portfela, powiedziała: zadłużyłeś się u mnie na muffina, to poważne, śmiali się wtedy razem. Później, coraz częściej, Jonathan zostawał dłużej. Przynosił kwiaty dla niej nie z kwiaciarni, ale polne, jakby zerwane po drodze. A potem pewnego dnia, kiedy Lena kończyła zmianę i wychodziła tylnym wyjściem, zobaczyła, że czeka na nią samochód. On sam, oparty o maskę, w niebieskiej koszuli, z nerwowym uśmiechem. Chciałbym ci coś pokazać, powiedział tylko. Zawiózł ją do parku nad jeziorem, gdzie czekał piknik, nie w stylu milionerów, ale zrobiony własnoręcznie. Domowy sok, koc, nawet kanapki z masłem orzechowym. Rozmawiali godzinami, o wszystkim i o niczym. O dzieciństwie, o stracie, o tym, co boli i co ratuje. Lena opowiedziała mu wtedy ojcu o tym, jak jego życie rozpadło się po fałszywych oskarżeniach, o tym, jak musiała sprzedać wszystko, by spłacić długi matki. Jonathan słuchał w milczeniu, z rosnącym ciężarem winy. Ale nie powiedział prawdy. Jeszcze nie. Z czasem zbliżyli się do siebie bardziej. Czułość, której oboje się bali, zaczęła przebijać przez ich rozmowy, dotyk dłoni, spojrzenia, które zostawały zbyt długo. Ale Lena zaczęła coś podejrzewać. Pewnego dnia zauważyła jego zegarek, limitowaną edycję wartą więcej niż jej mieszkanie. Kiedy indziej, gdy upadł mu telefon, przez sekundę mignęło logo aplikacji tylko dla dyrektorów banków inwestycyjnych. Kropką nad i był moment, w którym zobaczyła w jego aucie magazyn z jego twarzą na okładce Forbes, Jonathan Wysocki, cyfrowy imperator i samotny ojciec. Świat Leni zamarł. Wszystko, co myślała, że wie, legło w gruzach. Czuła się oszukana, zdradzona. On, człowiek, którego zaczynała kochać, okłamywał ją każdego dnia. Zniknęła. Przestała przychodzić do pracy. Wypowiedziała mieszkanie. Jonathan był w szoku. Słał wiadomości. Jeździł po okolicy.
Kazał sprawdzić wszystkie hotele w promieniu 100 kilometrów. Nic. Wreszcie odnalazł ją w ośrodku dla dzieci z porażeniem mózgowym, gdzie zgłosiła się jako wolontariuszka. Stała na korytarzu, ucząc dziewczynkę prostego wiersza, z tym samym ciepłem, które kiedyś pokazała Noahowi. Dlaczego nie powiedziałeś prawdy? Zapytała, nie odwracając się. Bo bałem się, że przestaniesz mnie widzieć takim, jakim chciałem, żebyś mnie znała. Bez pieniędzy. Bez nazwiska. Tylko mnie. Ale właśnie teraz widzę cię naprawdę, odpowiedziała chłodno. I nie wiem, czy mi się to podoba. Zanim zdążył cokolwiek powiedzieć, pojawiła się Lara. Wcześniej śledziła go, a teraz miała wszystko przygotowane. W ręku trzymała teczkę z dokumentami. Lena miała ojca oskarżonego o defraudację. Miała nieopłacone rachunki. Nie miała prawa do opieki nad dzieckiem. Wszystko zostało przedstawione tak, jakby Lena była zagrożeniem dla Noa, dla Jonathana, dla reputacji firmy. Lena spojrzała na dokumenty i zbladła. To nie ja. To nieprawda. Nie musisz się tłumaczyć, rzuciła Lara z pogardą. Po prostu zniknij. Tacy jak ty nie pasują do naszego świata. Jonathan próbował zaprotestować, ale wszystko działo się za szybko. Lena odeszła, zostawiając tylko notes z dziecięcymi rysunkami Noa, który narysował ją, siebie i Jonathana. Trzymają się za ręce. Ale teraz to wszystko rozsypywało się jak domek z kart. Tego wieczoru Noa znów się zamknął. Przestał mówić. Przestał się uśmiechać. Przestał reagować. Jonathan siedział przy jego łóżku i trzymał go za rękę, ale dziecko patrzyło w sufit obojętnie. I wtedy zrozumiał, to nie Lena go zdradziła. To on zdradził ich oboje. Bo nie wystarczy być obecnym. Trzeba być prawdziwym. Jonathan siedział w pustym biurze, patrząc na ogromne okna rozciągające się od podłogi do sufitu. Za nimi miasto, które kiedyś było dla niego całym światem. Teraz był to tylko widok. Martwy pejzaż, który nie miał już znaczenia. W rękach trzymał rysunek ten sam, który Lena zostawiła, trójka postaci trzymających się za ręce, z uśmiechniętymi buziami i sercem nad ich głowami. Jego dłoń zadrżała. Ktoś zapukał. To jego asystent, z naręczem dokumentów, umowy, fuzje, przejęcia, przyszłość firmy. Jonathan spojrzał na nie i odłożył. Odwołaj wszystko. I znajdź mi adres Leni. Lena zniknęła z radaru.
Wypowiedziała się z pracy, nie odbierała telefonów, nie logowała się na żadne konta. Ale Jonathan się nie poddawał. Jeździł po ośrodkach, domach opieki, szpitalach, przedszkolach dla dzieci z niepełnosprawnościami. Szukał jej przez tygodnie, aż w końcu trafił do małej fundacji działającej na obrzeżach miasta. I tam ją zobaczył w fartuchu, na kolanach, ucząc chłopca alfabetu języka migowego. Jej twarz była zmęczona, ale spokojna. Jakby znów odnalazła spokój. Zanim zdążył zrobić krok, zobaczył, jak ktoś podbiega, Noa. Noa, który przez ten czas był apatyczny, nagle wstał z wózka, chwiejąc się nieporadnie na nogach. Nikt go nie zatrzymał. Biegł powoli, zataczając się, ale samodzielnie. Wpadł prosto w ramiona Leni. Wtedy Jonathan zrozumiał. To nie terapia, nie lekarze, nie pieniądze pomogły jego synowi. To ona. Jej obecność. Jej serce. Podszedł, w ciszy. Lena uniosła wzrok. Ich oczy spotkały się. Było w nich wszystko: tęsknota, ból, niedopowiedzenia, lęk, miłość. Nie przyszedłem, żeby cię prosić o przebaczenie. Przyszedłem, żeby ci powiedzieć, że bez ciebie nic z tego nie ma sensu, milczała. On kontynuował, sprzedałem udziały. Oddałem zarządzanie firmą. Kupiłem ten ośrodek. Ale nie po to, by cię przekupić. Po to, żebyś mogła robić to, co kochasz z dala od mojego świata. A Noa? Zapytała cicho. Jonathan spojrzał na syna, który uśmiechał się do niej tak, jak nigdy nie uśmiechał się do nikogo. On sam cię wybrał. I ja też. W jego głosie nie było już chłodu biznesmena. Był tylko człowiek. Ojciec. Mężczyzna, który wreszcie zrozumiał, co naprawdę ma wartość. Ale zanim cokolwiek mogło się wydarzyć, w ośrodku pojawiła się Lara. Z 5 prawnikami, z kamerami, z reporterami, z zarzutami. On jest chory. Wyrzekł się wszystkiego dla kobiety, która go oszukała. Patrzcie wszyscy. Wrzeszczała. Ale wtedy Noa, który do tej pory nie mówił nic więcej niż pojedyncze słowa, stanął przed nią i powiedział, wyraźnie, spokojnie, ale z siłą, odejdź. Lara zamarła. Jonathan wziął ją za rękę, odprowadził do drzwi i powiedział tylko, nigdy więcej nie przychodź między moją rodzinę. To był koniec epoki. W kolejnych tygodniach media grzmiały. Milioner sprzedaje imperium i zakłada fundację imienia syna. Związek z kelnerką? Czy to nowy styl życia elit? Ale dla Jonathana to już nie miało znaczenia. Każdego dnia budził się obok Leni, każdego popołudnia odbierał Noa z terapii, każdego wieczora siadał z nimi na trawie i czytał bajki. Życie zyskało kolor. Dźwięk. Sens. Pewnego dnia Lena zapytała, czy żałujesz?
Jonathan spojrzał na nią i odpowiedział: żałuję tylko, że tyle lat zajęło mi, by znaleźć was. Finał nie przyszedł z fajerwerkami. Przyszedł z ciszą. Z delikatnym śmiechem Noaa, który coraz częściej mówił mamo i tato z leniwymi niedzielami. Z pierwszym rysunkiem z podpisem moja prawdziwa rodzina. A firma? Poszła dalej bez niego. Ale on wreszcie był u siebie.